A teraz na przykładzie taty Oliwii chciałbym pokazać, bo ma wzrost 188,9 cm, jest troszeczkę wyższy. I tak, usiądź troszeczkę bliżej na siedzeniu. No i też macie idealną okazję do tego, żeby zobaczyć, jak mniej więcej będziecie wyglądać. Już pokazywałem, że przy wzroście 175 to już takie minimum, a maksimum no to jest tak właśnie 185-187 cm wzrostu. Jak się czujesz na nim?
Bardzo dobrze.
Jak waga? On jest ciężki, czy w miarę jest optymalny?
Jest optymalny. Bo żeby postawić na koło, to trochę za ciężki może na razie.
Pamiętajmy, że... Okej.
<laughs>
Ze sprzęgła na pewno się to da. Bardzo ważne, że to jest, żebyś wiedział i żebyście wy wiedzieli, to jest tak zwane lekkie enduro i jego trzeba troszeczkę skonfigurować. Trzeba usztywnić mu zawieszenie, podstawowa regulacja przód, podstawowa regulacja tył i też można nim w miarę stosunkowo gdzieś tam się wybrać na tor MX-owy, ale on jest stworzony do jazdy enduro.